Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zabrać Was do Ewangelii Marka, do czwartego rozdziału, od dwudziestego szóstego wersetu, w którym czytamy tak. Królestwo Boże, nauczał dalej Jezus, przypomina człowieka, który rzuca ziarno w ziemię. Gdy on śpi, czy wstaje w dzień i w nocy, ziarno kiełkuje i rośnie, a on nie wie jak. Ziemia bowiem sama z siebie wydaje plon. Najpierw trawę, potem kłos, w końcu pełne zboże w kłosie. A gdy plon dojrzeje, chwyta się sierp, gdyż nadeszło żniwo. W tej historii, tej przypowieści Pana Jezusa widzimy, że człowiek zrobił to, co mógł i to, co należy do człowieka. Zasiał ziarno. A Bóg y, uczynił to, co tylko może Bóg zrobić. Dał wzrost. Y, samo słowo y, samo z siebie, greckie automate, z własnej woli, samorzutnie, sam z siebie, pokazuje, że nikt sam z siebie nie jest w stanie wydać plonu. Jak dokładnie rośnie ziarno, jest to wielką tajemnicą rolnika i również jak człowiek wydaje plon, jak ten Duch Święty działa w człowieku, do końca nie wiemy. Jest to taką tajemnicą jak, jak wzrost ziarna, jak to, że zostało zasiane, obumiera i wydaje plon. Rośnie w procesie, którego nie można zobaczyć ani w pełni wyjaśnić, ale jest to proces, który przynosi plon. Tak też jest z każdym nas, kiedy poddajemy się pod Boże prowadzenie, pod Boże działanie, wchodzimy w Boży proces. Prawdziwa praca jest poza nami, my mamy ufać i pozwolić Bogu na działanie w naszym życiu. Yy, mamy poddać się pod Boże prowadzenie, pod Bożą wolę, pod Boży plan. Nie możemy tego zobaczyć, nie możemy tego do końca wyjaśnić, ale sami z siebie nie wydamy plonu. Musimy pozwolić Bogu na to, żeby działał w naszym życiu. Mamy się poddać pod Jego prowadzenie. To Bóg daje wzrost, to Bóg daje yy, yy, poznanie, to Bóg daje siłę i moc do codziennego wzrastania w Jego łasce. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w trzecim rozdziale, w szóstym wersecie napisał: kiedy jeden mówi, ja należę do Pawła, drugi ja do Apolosa, to czy nie jesteście ludźmi? Kim jest Apolos, kim Paweł? Narzędziami, dzięki którym uwierzyliście. Każdy zrobił to, co mu wyznaczył Pan. Ja zasadziłem, Apolos podlał, lecz wzrost był sprawą Boga. Nie liczy się zatem ten, kto sadzi, ani ten, kto podlewa, tylko Bóg, który daje wzrost. Tylko Bóg, który daje wzrost. My jesteśmy narzędziami, które Bóg używa do tego, żeby wydawało plon. Kochani, pozdrawiam. Do usłyszenia sobie na dobry dzień w poniedziałek, a dzisiaj już zapraszam Was na niedzielne nabożeństwo, na transmisję dziesiąta trzydzieści. Bądźmy razem. Błogosławionego weekendu.